Kiedy rodzice Ani weszli do mieszkania, byli pewni, że wydarzyło się coś złego, coś najgorszego. Zamiast młodzieży, którą spodziewali się zobaczyć, zobaczyli puste mieszkanie, a dokoła panowała głęboka, paraliżująca wręcz cisza. Kiedy pani Kostrzewa przechodziła przez kolejne pokoje, jej serce zaczynało uderzać o wiele za szybko. Narastał stres, lęk. Zaczęła wołać córkę po imieniu, pytała, czy dziewczyna jest w domu, aż wreszcie rozległ się donośny krzyk. Krzyk rozpaczy. Pani Kostrzewa pobiegła do łazienki, gdzie znajdował się jej mąż, i zobaczyła obraz, którego nigdy już nie była w stanie zapomnieć.